Dzień dobry wieczór. Ja wiem, Pirzu jak zwykle spóźniony, kilka dni po premierze, no ale co ja zrobię, jak Huawei P60 Pro jest na tyle nieoczywisty, że ta wersja materiału jest trzecią wersją, a to czy wyjdzie, to w sumie nie wiem, ale warto spróbować, bo coś, nie coś mam wam do popowiadania. Moi mili piżrafianie, zacznijmy jak najbardziej podstawowo, prozaicznie, jak się tylko da, obiektywnie, czyli na zestawie, no bo inny być nie może, ten jaki jest. Kiedy kosić sąsiedzie kochany, jak nie teraz, nie? 88W ładowarka ładująca od 5 do 100% w około 35 minut, co jest dobrym wynikiem. Jest też alternatywa 50W indukcji, przewód i silikonowy case, który ewidentnie psuje przyjemność obcowania samym urządzeniem. I o ile nie lubię cudawianek i dużych odchyłów, nie byłem fanem gradientów Huawei P20 P30, tak wzór tworzony drogą proszkową, imitujący masę perłową niczym w zegarkach klasycznych, powoduje, że nadaje to autentyczną unikatowość, bo nie ma drugiego takiego samego wzoru, a przy tym też nie wygląda cygańsko i wątpię, by komukolwiek, w sensie jakiejkolwiek firmie, chciało się to kopiować. Ale jeżeli ktoś nie podziela takowej opinii, czarny mat, szachmat. Całość, jakżeby inaczej, oczywiście świetnie flagowo wykonana, z certyfikacją IP68, a i Huawei ma coś w sobie, a raczej w swojej bryle, że świetnie leży w dłoni, tym bardziej jak na swoje niemałe rozmiary wynikające z dużego AMOLEDowego ekranu LTPO 6,67 cala. Jasność? Według moich pomiarów manualnie maksimum 1100 luksów, a w piku 2130 close enough, co czyni go jednym z najjaśniejszych ekranów w całym moim kompendium, a pokryty jest on Kunlun Glass, a więc takim chińskim odpowiednikiem amerykańskiego szkła Corning Gorilla Glass. Podobno jest to szkło odporniejsze na pęknięcia przy zachowaniu tej samej odporności na zarysowania. Ja, że tak powiem, no w praktyce testowałem tyle, o ile po zdjęciu fabrycznej folii ochronnej w kieszeni z różnej maści, wszelakiej maści produktami innej maści. No i zarysowań czy pęknięć nie mam. Ale powiem wam, że szkło ma to do siebie, że nie jest porysowane, dopóki się nie porysuje i nie jest pęknięte, dopóki nie pęknie. Co więcej, za przyjemniejszą obsługę ekranu odpowiadają też wibracje. Są sztosem, serio, bardzo wyraźne, może nie aż tak jak w rodzince Oppo czy w rogu, ale śmiało można je podpiąć pod podium. To samo tyczy się głośników stereo, które dla moich uszu grają lepiej od topowych iPhone'ów czy też Galaktyk, co nie ukrywam, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Tak samo jak i mikrofon, bo P60 Pro to jeden z najlepiej nagrywających Androidów głosówki na Messengerze. Do tego nie brakuje Bluetootha 5.3 z LDAC, szybkiego czytnika linii papilarnych w ekranie, choć ten jest zdecydowanie za nisko lokowany, czy diody IR do sterowania urządzeniami multimedialnymi. I zbierając tak ten pozytywny grosz do grosza, okazuje się, że ej, Huawei wytoczył naprawdę ciężkie działa względem konkurencji, a przy tym też nie kosztuje horrendalnie dużo, bo poniżej, a nie powyżej 6000 zł jak praktycznie cała konkurencja, 5,5 tysiąca złotych wyjściowo.
Ale Aleksandra, taka sexy bomba. Moja teściowa to Aleksandra. Temat bumerang. Amerykańskie sankcje na chińskiego Huawei'a ciągną się jak bąk za pupą. Efektem tego jest brak obsługi sieci 5G, nie ma karty eSIM, a podzespoły są flagowe, ale nie najflagowsze, jakie można mieć obecnie. Nie ma tutaj zarówno pamięci UFS 4.0, jest prawdopodobnie 3.1 wnioskując po prędkościach, jak i Snapa 8 Gen 2. I oczywiście absolutnie nie narzekam na to, jak P60 Pro działa, bo działa turbo płynnie z odświeżaniem 120 Hz, a te podzespoły, jakie tutaj zaimplementowano, zapewniają podobne wrażenia z użytkowania jak tegoroczne konstrukcje, ale to też nie do końca o to chodzi, bo UFS 4.0 to nie tylko zapewnienie pewnego zapasu możliwości na kolejne lata użytkowania, ale z racji niższych napięć jest to pamięć energooszczędna. Z kolei Snap 8 Gen 1 Plus, który tutaj jest, jest spoko, w porządku, wydajny, poprawiony względem wersji bez plusa, ale wciąż nie jest tak chłodny, powtarzalny, throttling w 3D Marku wypadł, no tak średnio bym powiedział, i tak energooszczędny jak Snap 8 Gen 2. P60 Pro potrafił zrobić się może nie gorący, ale znacząco ciepły, a przy tym pobór energii rośnie. Przy moim użytkowaniu na samym LTE uzyskiwałem koło 4,5 godziny SOT, gdzie na Snapie 8 Gen 2 przeciętnie mam wyniki oscylujące w okolicach 5 godzin, co niejako też potwierdza benchmark PCMark bateria. To jest o tyle zaskakujące. Chodzi o to, że jest pewne, nazwijmy to mniemanie domniemanie, że wbudowane w smartfony z Androidem usługi Google'a, tak zwany GMS, jest zauważalnie prądożerny, ale sęk tkwi w tym, że tutaj ich nie ma. I jak się zatem żyje z takim telefonem? To nie jest tak, że jest dobrze albo niedobrze. I autentycznie to powiedzenie pasuje tutaj jak ulał. Żyje się po prostu inaczej. Pomyślałem sobie, że dla osoby, która nie ogarnia niczego więcej poza włączeniem przeglądarki, dialera, aparatu, czy dla niej będzie to jakakolwiek różnica? Bo dla mnie subiektywnie brak usług Google'a jest uciążliwy i zdecydowanie bym wolał, wręcz życzyłbym sobie, żeby tutaj były. Konfiguracja telefonu jest inna, nie jest tak w pełni zautomatyzowana, chociażby zgrywanie kontaktów trzeba troszkę pokombinować. Czasami trzeba trochę więcej posiedzieć, poczytać, bo na przykład moja ulubiona klawiatura Gboard z usługi Gspace nie działa, ale surowo pobrana aplikacja z przeglądarki już tak, więc czasem trzeba wejść w inne źródło, co nie zawsze też zadziała, bo kuponika w McDonald's i tak nie zobaczycie. Androida Auto nie podłączycie, YouTube'a czy Gmaila z Gspace raz na dzień potrafiło mi zrestartować, a waszego ewentualnego Galaxy Watcha albo słuchawki Samsunga śmiało możecie do mnie podesłać, zaopiekuję się, bo i tak ich nie podłączycie. Także no, tak to się żyje, no. A kto pytał? Słuchajcie, korzystać korzystałem, przetestowałem, więc jak widać da się, ale mimo że Huawei się stara, promuje, chwali i rzeczywiście autentycznie znacząco ulepszył swoje usługi HMS względem tego, co było kiedyś, tak domniemam, że gdyby ktoś uchylił furtkę do GMS-a dla Huawei'a, to ten by z tego skorzystał, bo czemu nie? Tak naprawdę usługi Google'a niczemu nie wadzą. I tak samo w motoryzacji możemy jeździć bez automatycznych szyb, radia, klimatyzacji, ale jako ludzie jesteśmy już przyzwyczajeni, przeżarci pewnym standardem komfortu, od którego nam jest ciężko odejść. I tak dokładnie samo jest z usługami Google'a czy flagowymi aparatami, po których oj ciężko jest później wrócić na coś innego. Huawei mocno wychwala aparat, porównuje jako niebo lepszy jest od poprzednika opartego na hehe OmniVision i że DxOMark określił go jako numero uno, ale jak wiecie po materiale Realme C55 często przechwałki producentów nijak mają się do tego, co życie pokazuje, ale to wcale nie musi oznaczać, że też tutaj tak musi być. Po kolei. Totalnie nie wiem, jakie są wielkości matryc, bo Huawei ich nigdzie nie podaje, chociaż na pewno główna matryca to nie jest calówka, ale to co ważne, główny aparat ma zmienną przysłonę od f1.4 do 4.0, chociaż w automacie pracuje to na ząbkach 1.4 oraz 2.0, a także peryskop 3,5-krotny jest rekordowo jasny f2.1. A to co najsmaczniejsze, to że Huawei trafił się do testów przy okazji Galaxy S23 Ultra, Edge'a 40 Pro, który się benchmarkuje, Xiaomi 13 Ultra oraz numeru 2 DxOMark, niedawno jeszcze numeru 1, Oppo Find X6 Pro, co wcale nie oznacza, że będę do nich porównywać, bo na nich czas przyjdzie. A teraz słów kilka o Huawei, który robi zdjęcia wybitne, naprawdę bardzo wybitne, choć przy tym też zdecydowanie nieidealne. W skrócie, chyba dotychczas nie spotkałem tak powtarzalnego aparatu w poprawności kolorystycznej między kadrami, jak i między obiektywami. Zdjęcia za dnia są świetnie wyważone, nieprzehadorowane, nieprzesaturowane, ale też nie wyblakłe. Dokładnie takie, jakie widziałem, ale z delikatnym, smacznym podkręceniem. Sumarycznie wiedziałem jakiego zdjęcia mogę się po tym aparacie spodziewać. Nie podoba mi się do końca za to noc, to znaczy nie odmówię świetnej światłoczułości, absolutnie fantastycznej szczegółowości i ostrości, przy której nie rosną szumy, ale te zdjęcia są zdecydowanie za jasne i to w automacie, co powoduje, że nie jest to praktycznie do skontrolowania. Kadry w większości nie wyglądają tak, jak ja widziałem, co może czasami zabić magię fotografowanej chwili. Dodatkowo kolorowanie, znowu tak samo jak i za dnia, jest powtarzalnie, ale nigdzie ta trawa nie wyglądała tak, jak Huawei to pokazuje. Na żadnym kadrze. Druga sprawa to szeroki kąt. Jest słaby, a w szczególności widoczny jest to nocą, gdzie obrazek wygląda trochę jak za mgłą. I to jest o tyle dziwne, że jego jakość znacząco, drastycznie odstaje od nie tylko głównego, ale też i rewelacyjnego zoomu. Jednym słowem, jest kotem. Nie dość, że ma ciekawy inny ekwiwalent, gdzie z tym f2.1 potrafi zrobić artystyczne rozmycie przy ciekawym kadrze, to hybrydowo aparat potrafi wygenerować dziesięciokrotne zbliżenie. I ja wiem, nic innowacyjnego, ale jest to lepsze od chwalonego Samsungowego optycznego dziesięciokrotnego. Lepsza szczegółowość, ostrość i przyjemniejszy bokeh. Jestem po prostu zdumiony. Wiadomo, stukrotne zbliżenie jest lepsze w Samsungu, ale to jest skrajność tak czy siak. Wisienką tego aparatu jest fakt, że zoom potrafi pracować jako aparat makro, co przy tej jakości aparatu jest to po prostu i praktyczne, i dobre, i nieprzesadzone.
Jeszcze szybka próbka wideo w 4K 30, maksimum to 4K 60 i Huawei P60 Pro mimo flagowych podzespołów nie ma możliwości nagrywania w 8K. Natomiast przechodzenie pomiędzy obiektywami jest jak najbardziej możliwe. Problematyczne jest o tyle, że jest tylko i wyłącznie realizowany za pomocą suwaka, no ale jednak można. No i stabilizowany jest optycznie plus elektroniczne. Chwilę się przebiegnę, żebyście mogli zweryfikować, jak ta stabilizacja działa. No i fajnym plusem jest to, że można włączyć pauzę i możemy sobie wznowić nagranie, kiedy tylko i wyłącznie nam się podoba. Wydaje mi się, że ścieżka dźwiękowa jest taka, powiedziałbym średniawa, no ale to już pozostawiam waszej ocenie, jak zawsze. Tyle.
Wszem i wobec w materiale znalazło się. Jak włączysz mi aparat, to będzie lepiej, Pirzu, wiesz? W materiale znalazło się celowe lokowanie i promocja moich partnerów kanału, czyli sieci komórkowej Mobile Vikings, do której zapraszam z kodem zaloga Pirza 200 GB na start lub przy nowym numerze, chociaż Wikingowie kochani, ja czekam na coś dobrego dla stałych tutaj Wikingów oraz sklepu x-kom.pl, w którym Huawei'a P60 Pro oraz alternatywy do nich linki umieszczam w opisie pod filmem, bo nie ma co ukrywać. Jest to trudny orzech do zgryzienia, ale chyba go jakoś ugryziemy. Spójrzmy na P60 Pro chwilowo przez pryzmat brak pryzmatu. To obiektywnie, technicznie kawał świetnego sprzętu, bo nawet jak go rozłożymy na czynniki pierwsze, w teorii nie ma słabszych punktów. W każdym momencie może się obronić. Wszystko praktycznie jest dopracowane, no chyba że spojrzymy przez pryzmat tych sankcji. Ajajaj. Można to tak naprawdę dwojako nakreślić, bo z jednej strony P60 Pro nie ma tego Snapa 8 Gen 2, UFS 4.0 czy eSIM-ki z 5G, ale z drugiej strony kosztuje jednak mniej. Czy to od S23 Plus czy Xiaomi 13 Pro, które pracują na co dzień tak samo, a aparaty mają jednak mimo wszystko gorsze. Z trzeciej jednak strony tak samo obroni się myśl, że to nie jest tani flagowiec, a więc można, żeby nie powiedzieć należy po nim oczekiwać, że takowe komponenty tutaj będą. I ja wam powiem tak. Absolutnie nie chcę dyskredytować Huawei'a za to, że nie ma GMS-a czy tych komponentów, bo jakby temat sankcji jest tematem bardziej politycznym, na temat której tutaj nie będziemy dyskutować. Jedno jest pewne, Huawei był i dalej jest marką awangardową, która nieraz wprowadzała na rynek mobilny innowacje, teraz chociażby ten aparat, które później były powielane przez konkurencję, bo w praktyce okazywało się, że te zyskiwały w oczach konsumentów, którzy summa summarum zadecydują tak naprawdę, czy P60 Pro jest czy też nie warty tych pieniędzy. A to, że decyzje konsumentów są zazwyczaj nakierowane przez recenzję, no to już nieważne. Mam nadzieję, że pomogłem. I takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję. Dajcie znać, jak Wy to postrzegacie, bo to jest temat bumerang. Niby wszyscy wiemy co i jak, a jednak dalej jest to niejednoznaczne, nieoczywiste, niczym temat Thermomixa.
Zapraszam do dyskusji. Dziękuję, wszystkiego dobrego i wiem, że idiotycznie wyglądam z dwoma Mi Bandami. Siódemka i ósemka, która jest prima sort. Dziękuję, do następnego razu. Cześć. Sorry, że już wstaję, ale spieszę się na piłę.